Cześć, siemanko. Nie wiem, od czego zacząć, bo plan na ten tydzień był taki, żeby nie nagrywać, bo te same zlecenia, te same powroty, no i co tu pokazywać w kółko to samo. Miałem na spokojnie sobie tydzień przejeździć, e, stare odcinki pomontować, no ale niestety nie wyszło tak, jakbym chciał, a dla was mo- może i stety. A więc co? Zaczynając od początku. Jestem w Gdańsku, jest poniedziałek. Miałem być tu wczoraj na wieczór, ale pojawił się problem natury technicznej, a właściwie czasu dwutygodniowego jazdy. Zostało mi sześć godzin z kawałeczkiem, także od nas nie byłoby opcji dojechać na sześć godzin, więc postanowiłem wyruszyć po południu, tak żeby pauzę wykręcić i tu z samego rana dotrzeć standardowo na szóstą rano, żeby się rozładować. No ale cóż, plan był idealny, nie? Tak jak kiedyś mówiłem, że to się musi kiedyś skończyć i tak, tak to było. Standardowo robię obchód wczoraj po przyjściu do auta. No i tak patrzę na tą oponę, jakaś taka mocno wybrzuszona. No ale nic, mówię, może stoję na jakiejś górce, zjadę na równe. No i dalej opona mocno ugięta, więc podjechałem na wulkanizację, sprawdziłem ciśnienie trzy i pół bara. Jakieś pięć barów za mało, nie? Na szczęście w niedzielę w Chełmie jest wulkanizacja, która pracuje dwadzieścia cztery na dobę. No i zrobili mi tą oponkę. Przejechałem z dwieście kilometrów, mówię, trzeba pójść dokręcić te śruby, bo no tak jak się ułożył, to żeby nie było problemów. Wsiadam z auta, idę sobie, patrzę na przednią ośkę przy naczepie. A w przedniej ośce mi brakuje dwóch nakrętek i połowa z nich była zluzowana. Więc efekt jest taki. Uszkodziłem felgę. Mam nadzieję, że rant nie jest uszkodzony. Rant piasty i felgi, bo pewnie będzie trzeba wymieniać, jak jest uszkodzony. I przez to też mogą się śruby już teraz odkręcać. Co jestem uczulony na te koła opony. Przed wyjazdem sprawdzałem, wyglądało to ok. No niestety. Skończyło się jak skończyło, ale z drugiej strony dziękuję Panu Bogu, że tak się skończyło, że te koło nie odpadło, że przycisnęło mnie, że się zatrzymałem, żeby dokręcić tamto koło. To dzięki temu nie spowodowałem jakiegoś może nawet wypadku poważniejszego. Ja bym to koło zgubił i gdzieś to koło w jakiś samochód uderzyło. No i tak plany już się pozmieniały.
Nim dokręciłem koło, nim się chwilę od... odpocząłem od tego wszystkiego, odstresowałem, bo nie byłem w stanie jechać. No to chwilę minęło, no i decyzję podjąłem taką, że jadę całą noc, żeby z rana dojechać. Na którą dojadę, to jadę. Próby zrobię, wyśpię się, dziewięć godzin zrobię i będę zrzucał. No niestety przyjechałem tu w pół do chyba siódmej było, a tu taki Saigon, jakiego rok czasu nie widziałem co najmniej. Więc godzina ponad mi się zeszła do próby, wycofałem i tu tak zostałem. Mówię, w końcu idę spać, ósma godzina, czas najwyższy. Nie mogłem zasnąć, bo tu za dużo emocji było. Jak przysnąłem, wali ktoś w drzwi. Przyjechał ochroniarz, mówi, że tu nie mogę stać, bo blokuje przejazd. Mówię, jak blokuje przejazd, jak mogą mnie mijać? No dobra, to ja będą cię mijać, dobrze mi powiedziałeś, jak masz pauzę, to nie będę cię ścigał. No, musiałem pauzę zrobić, bo nie dało rady, nie? Nawet na piętnaście godzin to bez sensu, żeby to ciągnąć i podjechać dwa metry czy trzy. Także przysnąłem drugi raz, zaczęli trawę kosić i tą dmuchawą liście zbierać. Przysnąłem trzeci raz, pu, pu, pu. Znowu kierowca się pyta, czy może mnie objechać. Widzi zasłony zaciągnięte swoją drogą, to mógłby pomyśleć, że ktoś śpi. Pewnie też by nie chciał. I także dzisiaj przespałem prawie trzy godziny. Przeleżałem z cztery. No i mamy godzinę siedemnastą. Jestem czwarty w kolejce nadal, tyle aut. Przez cały dzień zrzucają na bieżąco, jestem nadal czwarty i jeden się sypie. Także można powiedzieć, że piąty. Także jeszcze ze cztery godziny nim podjadę. Dzisiaj ja bym się zrzucił, jadę do Gdyni, szukam tam noclegu, śpię, tak żeby dziewiątkę wykręcić i, i starczy tych przygód. A tak na koniec jeszcze powiem, że w piątek C B Radio mi się z tego zaczęło tak harczeć, jakby, nie wiem, jakieś spięcie miało. Także wziąłem z osobówki. No i trzeba będzie naprawiać. Nie wiem, co to za tydzień, tak się zaczął mizernie. Tak się skończy. Także dziękuję wam za uwagę. Tyle w tym tygodniu. Zostawcie ślad po sobie. I do zobaczenia gdzieś tam.